Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem zapraszam was na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam was oczywiście na mojego Instagrama, ponieważ jest tam nowe zdjęcie. No i generalnie, jeśli zostawicie mi serduszko oraz followka pod najnowszym zdjęciem, no to ja wam odpiszę na każdą wiadomość do tygodnia, także zapraszam na Instagram Weziv. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę, ponieważ tylko 500 łapek w górę i kolejny odcinek na tym kanale, także zapraszam. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, tego nie subskrybuje. No i zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, byłoby mi na serio, serio mega, mega miło. Każdy komentarz o treści klawiatura serduszkuje, także piszcie w komentarzu klawiatura, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, do wejścia mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i generalnie no to w dzisiejszym odcinku troszeczkę informacji na temat sezonu 8 w Fortnite oraz o tak zwanym LexCorp, czyli naprawdę czymś ciekawym w Fortnite, więc zapraszam już do odcinka. A więc generalnie mamy tajemnicze zapowiedzi ze strony Epica dotyczące czegoś takiego jak LexCorp. No i w sumie no to zaraz wam wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi, ponieważ naprawdę jest to dosyć ciekawe, ponieważ w zasadzie już z 5 dni temu w internecie pojawiło się mnóstwo teorii odnośnie naprawdę ciekawej organizacji LexCorp. No i ma to naprawdę dosyć ciekawy związek z Fortnite'em, także już wam tłumaczę, o co chodzi. Ponieważ wszyscy oczywiście zajęli się tematem UFO, statku matki, całym eventem, no i różnymi typu temu rzeczami. Naprawdę, no generalnie wszystko się ogólnie wokół kolejnego sezonu kręciło i nikt nie brał pod uwagę niczego innego niż po prostu rzeczy o wyciekach typu właśnie statek matka, UFO, czy na przykład no po prostu event i wybuchy. No nikt tylko myślał o tym, a nikt nie myślał o niczym innym. No i generalnie, no to właśnie jest to coś mega ciekawego, a mianowicie LexCorp i są to informacje o mega dziwnej organizacji, z którą Epic będzie miało wiele wspólnego. No bo generalnie, no to na YouTubie powstał kanał, który się nazywa LexCorp Industries. No i wylądował na nim jeden film, który jest naprawdę dziwnie przypominający Fortnite'a i więcej po prostu jeszcze jest w opisie filmu, gdzie po prostu mamy nawiązania do pętli, która oczywiście jest w Fortnite'cie. No i to wszystko ma należeć do organizacji, którą myślę, że znacie. W sumie nie wiem, czy to jest organizacja, do firmy, którą na pewno znacie, czyli DC Comics. No i generalnie całość właśnie ma należeć do DC Comics. No i sam film jest naprawdę mega tajemniczy. No i wielu różnych influencerów później dostawiało wiadomości na Twitterze, które były naprawdę z konta, które się nazywało The Protocol. No i jak sami widzicie, konto obserwuje tylko 5000 osób, więc jest to wątek, o którym na dany moment mało osób wiedziało. Teraz no coraz więcej generalnie o tym się mówi, no ale wtedy to konto obserwowało 5000 osób. No i naprawdę nie było to jakieś mega popularne konto. W zasadzie no to było to mega, mega rzadkie, żeby w ogóle ktokolwiek związany z Fortnite wiedział o tym koncie. W ogóle się tego nigdy nie łączyło. Jednak jak widzicie, no to podobieństw jest naprawdę, naprawdę dużo. Sam styl wykonania filmu, no i nawiązania do pętli. Wiadomości, które dostawali streamerzy i youtuberzy, były dziwne, ale w sumie taki w charakterystyczny sposób dla Epica pasowały. No i warto wspomnieć o tym, że w tamtym momencie nie pojawiły się żadne informacje na temat tego, czy to jest jakieś po prostu oficjalna akcja zaplanowana, czy po prostu to jest, no nie wiem, jakiś żart, no i czy Epic w ogóle o tej całej akcji wie. Także generalnie, no to teraz, na razie na ten moment, jak ja nagrywałem ten film, ponieważ ten news jest nagrywany na zapas, no to LexCorp Industries miało 1000 subskrypcji, więc naprawdę miało to dosyć małe zainteresowanie. Jednak generalnie, żeby rozjaśnić sprawę, to prawdopodobnie jest to związane z ekipą Fortnite, która będzie naprawdę dosyć ciekawa i prawdopodobnie będzie nawiązywała do DC. No i jest to naprawdę dosyć ciekawa kampania promocyjna. No i naprawdę jest to dosyć ciekawa akcja promocyjna, ponieważ w sumie jest to taka akcja promocyjna, którą się sami ludzie z siebie zainteresowali, no i tak naprawdę nie trzeba było w sumie nic takiego większego robić, więc naprawdę wydaje mi się, że jest to naprawdę, naprawdę mega spoko opcja, a teraz jak najbardziej zapraszam do kolejnego newsa. Dobra, a więc generalnie, no to dam wam teraz dosyć ciekawą informację odnośnie tego, co leakerzy mówią, a w zasadzie jest to informacja dotycząca naprawdę dosyć ciekawej rzeczy, ponieważ tego, ile Fortnite nie będzie działał po evencie sezonu 7. No i generalnie, jak pewnie wiecie, no to wszystko wskazuje na to, że event sezonu 7 będzie naprawdę epicki, będzie tam dużo zmian i w ogóle naprawdę będzie to dosyć coś ciekawego. No i osoby, które przeszukują pliki gry, czyli oczywiście leakerzy, mówią, że Epic zaktualizował wszystkie potrzebne elementy do uruchomienia czarnej dziury, więc naprawdę jest to dosyć ciekawe. Więc prawdopodobnie ona się pojawi i będzie to dłuższa przerwa techniczna. Także event z czarną dziurą prawdopodobnie zostanie powtórzony, no i tego rzeczywiście możemy być już wszyscy pewni. No i jednak nie wiadomo, ile dokładnie to wszystko potrwa, ale prawdopodobnie event z czarną dziurą będzie trwał aż jeden dzień, więc prawdopodobnie jak będziemy mieli event i ogólnie po evencie będzie czarna dziura, no to najprawdopodobniej po prostu będziemy mieli kontynuację sezonu jakby w sezonie 8 następnego. No i generalnie już wam wszystko tłumaczę dlaczego, po prostu jest to pewne, że aż przerwa będzie trwała jeden dzień, ponieważ generalnie no to na LexiCorp, czyli jakby no to co, o czym wam wcześniej mówiłem, no to się pojawiła czarna dziura. Również na koniec w informacjach odnośnie Stream Elements pojawiło się to, że po prostu cały event, a właściwie to nie cały event, a cały kolejny sezon będzie ogólnie 13 września, no i leakerzy znaleźli zaktualizowane pliki gry do właśnie czarnej dziury, więc jest to praktycznie potwierdzone. Dobra, a więc generalnie co do traileru kolejnego sezonu, no to niestety jeszcze nie wyciekł, no i na razie się niestety nie pojawił, jednak najprawdopodobniej prędzej czy później on również wycieknie, no ale ja bym bardziej celował w to później niż prędzej, tylko no tak myślę, że wycieknie on z godzinkę wcześniej, coś takiego, także myślę, że no prawdopodobnie do tego 12 czy tam 13 września, jeśli będzie aż ta jednodniowa przerwa, gdzie Fortnite nie będzie działał, no to po prostu nikt nie będzie miał nic do roboty, no i będą ludzie po prostu szukali tego traileru, no i prędzej czy później zostanie to znalezione. Także generalnie no to co to do traileru, no to żaden jeszcze nie wyciekł, jednak no wiele jest po prostu filmów, że niby wyciekł jakiś trailer, niestety no nie jest to prawda, żaden trailer jeszcze nie wyciekł. No ale co, mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko wam się spodobał, także co, zapraszam do zostawienia łapki w górę, do suba, do wejścia mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Każdy komentarz o treści klawiatura serduszko, ja także piszcie w komentarzu klawiatura, a ja wam przypominam serduszko. Zapraszam do wejścia na mojego Instagrama Weziv, ponieważ jest tam nowe zdjęcie, no i jeśli zostawicie mi followka oraz serduszko, no to generalnie no to ja wam odpiszę do tygodnia na każdą wiadomość, także wydaje mi się, że spoko opcja. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, trzymajcie się, no i cześć!